Monika Andrzejczak, dobry wieczór Państwu. Jutro osłabnie wiatr, będzie mniej deszczu, a nawet pojawi się dawno niewidziane słońce. Oczywiście pojawi się nie wszędzie, ale o tym za chwilę. Najpierw prognoza pogody na najbliższą noc. Jaśniejsze niebo, pogodniejsze niebo będzie na północnym wschodzie, więc tu najzimniej. 0 na termometrach, przy gruncie spadki do -3, może -4. Poza tym więcej chmur, opady deszczu będą się pojawiać w centrum, na południu i na zachodzie Polski, ale to będą coraz słabsze opady deszczu. Miejscami może to być nawet mrzawka. Najłagodniejsze powietrze na Dolnym Śląsku, tam 6 stopni. Wiatr jeszcze trochę bardziej odczuwalny nad Bałtykiem, przy wschodniej granicy, w górach i na Pogórzu. A co będzie jutro? Początek dnia jeszcze pochmurny, ale dość szybko słońce będzie się pojawiać nad północno-wschodnią częścią kraju, a potem nawet w centralnych regionach. Ale w pierwszych godzinach jeszcze gdzieniegdzie będzie padać. Najdłużej te opady utrzymają się w południowych województwach, ale mowa już o słabym deszczu. Na termometrach od 6 do 9 stopni. Wiatr na pewno nie będzie tak silny jak dzisiaj, choć jeszcze odczuwalny. A na barometrach 1013 hektopaskale. Szczegóły w regionach.